Dzień dobry, cześć. Dzisiaj opowiem o tym, dlaczego się kłócimy, co bywa powodem tego, że się kłócimy. Jesteś na kanale Odkryj Swoje Zasoby. Ja się nazywam Paula Komuda, jestem psycholożką, psychoterapeutką i na tym kanale znajdziesz treści dotyczące psychologii, rozwoju osobistego, terapii czy emigracji, więc jeśli są to tematy, które Cię interesują, to zasubskrybuj, zaobserwuj miejsce, w którym oglądasz, słuchasz ten materiał, a jeśli klikniesz dzwoneczek, to dostaniesz informację o pojawiających się nowych treściach. Zanim zacznę mówić o tych konkretnych kilku powodach, <laughs> przyczynach kłótni, które nam się zdarzają, zacznę od tego, że większość z nas się kłóci. I mam takie wrażenie, pracując z ludźmi, że jest to temat, którego się w jakiś sposób wstydzimy. Mimo tego, że dotyczy większości z nas. To znaczy, mimo tego, że zdarza nam się kłócić w pracy, zdarza nam się kłócić z rodzicami, z rodzeństwem, niezależnie czy jesteśmy dorośli, czy byliśmy dziećmi, że kłócimy się z partnerem, z partnerką, z mężem, z żoną, że dzieci między sobą się kłócą, to w momencie, kiedy zaczynamy rozmawiać o kłótniach albo kiedy pojawia się temat kłótni w rozmowach, to trochę wokół tego pojawia się takie milczenie, tak jakby to kłócenie się nas nie dotyczyło, czyli my mamy takie doświadczenie, znaczy większość z nas ma takie doświadczenie, że się kłóci, ja też mam takie doświadczenie, że się kłócę, ale kiedy pojawia się taki temat i na przykład pada pytanie, co jest dla Ciebie najtrudniejsze w kłótniach, albo jak sobie radzisz w kłótniach, to następuje często cisza i pojawia się brak responsywności, tak jakbyśmy nie chcieli odpowiadać na te pytania, bo będą one oznaczać, że faktycznie się kłócimy. To będzie trochę jak przyznanie się do winy. I oczywiście najlepszym rozwiązaniem byłoby, gdybyśmy się w ogóle nie kłócili, gdybyśmy potrafili ze sobą rozmawiać spokojnie, z cierpliwością, wysłuchiwali siebie nawzajem, umieli odpowiadać na swoje potrzeby, opowiadać o swoich potrzebach i tak byłoby w świecie idealnym. Ale nie żyjemy w świecie idealnym i też nie ma, myślę, nic złego w tym, żeby być przy realności tego, w jakim świecie żyjemy, jacy jesteśmy, jakie są nasze ograniczenia, a im bardziej będziemy rozumieć siebie, im więcej będziemy o sobie wiedzieć, tym łatwiej będzie nam różnymi naszymi zachowaniami zarządzać, będzie nam łatwiej radzić sobie również z różnymi sytuacjami, czy z różnymi zachowaniami, czy z różnymi trudnościami, tym będzie nam łatwiej również radzić sobie z kłótnią, tak, z kłóceniem się, dlatego że kłótnia jest takim sposobem komunikacji, który bywa dla nas trudny i to też jest prawda. To, że się kłócimy i że jest to coś naturalnego, nie znaczy, że nie jest to coś, co może sprawiać ból, a może nawet robić drugiej osobie, może być krzywdą dla nas czy dla drugiej osoby. Dlatego tak ważne jest to, żeby, choć może zabrzmi to w jakiś sposób zabawnie, uczyć się kłócić, to znaczy uczyć się zarządzania konfliktem w taki sposób, żeby z jednej strony nie odmawiać sobie tego prawa do tego, że tak, ludzie się kłócą, tak, jest to element naszego funkcjonowania, tak, jest to czasami element relacji. Natomiast to, że pojawia się kłótnia, nie musi oznaczać końca związku, nie musi oznaczać końca relacji, nie musi oznaczać, że musimy się, nie wiem, wyprowadzić, zostawić, nie wiem, naszych współlokatorów, nie musi oznaczać rzucania pracy, tak? Może być jakimś zdarzeniem w tej relacji, ale jeśli będziemy umieli tym konfliktem, tą kłótnią zarządzać, to też to znaczenie tych kłótni może być inne, tak? Nie musi być tak dramatyczne czy drastyczne. I tym materiałem będę chciała Was też do tego zachęcić, żeby trochę oswoić w ogóle ten temat, żeby przestać się wstydzić tego, że się kłócimy, żeby zrobić sobie też przestrzeń dzięki temu na to, żeby ten nasz fragment, te nasze kompetencje związane właśnie z komunikacją w sobie rozwijać. I na dzisiaj przygotowałam takie pięć powodów, dla których zdarza nam się kłócić, albo to, co jest czasami pod tą taką górną warstwą rzeczy, kiedy się kłócimy, bo zdarza się, że kłócimy się o takie bardzo codzienne rzeczy, o te przysłowiowe skarpetki na podłodze, czy o to, w jaki sposób kto spędza czas po pracy, ile poświęca uwagi, w jakie aktywności się angażuje, ale tak naprawdę często to jest taka powierzchniowa warstwa, a pod tym mogą kryć się zupełnie, zupełnie różne rzeczy. I pierwszym punktem, o którym chciałabym powiedzieć, który często podbija kłótnię, to znaczy z takiej komunikacji, która jest, no, można powiedzieć taka Idzie i pojawia się jakaś rozmowa, wszystko jest względnie okej, ale to, co się może wydarzyć, to jeśli my zaczynamy nadinterpretować czyjeś słowa, czyjeś zdania, czyjeś wypowiedzi, może się to przerodzić w kłótnię. I takie nadinterpretacje, jeśli poszukacie w moich takich wcześniejszych materiałach, tam jest też taki materiał dotyczący tego, żeby sprawdzać ze sobą nawzajem różne rzeczy. Mówi właśnie o tym, że szczególnie wtedy, kiedy pojawia się dużo emocji, intensywne emocje, mówimy o czymś, co jest dla nas ważne, może o czymś, co jest dla nas przykre, albo dotyka to naszej jakiejś niezaspokojonej potrzeby, no wtedy te emocje zaczynają bardziej buzować. W momencie, kiedy one zaczynają bardziej buzować, my stajemy się mniej racjonalni, możemy być mniej cierpliwi i może się pojawić takie doświadczenie tego, że to już nie jest tak, że my słyszymy tą drugą osobę i jesteśmy w stanie ją usłyszeć, tylko zaczynamy swoje różne myśli albo to, w jaki sposób my to słyszymy, uznawać za fakt. I na przykład ktoś coś do nas mówi, a my to słyszymy i sobie do tego dopowiadamy różne rzeczy. Aha, czyli to znaczy, że skoro on, ona tak powiedzieli, to znaczy, że to, to, to i tamto. No i może się okazać, że ta druga osoba po pierwsze wcale nie miała tego na myśli, chciała zupełnie coś innego przekazać, natomiast jeśli pójdziemy za tym, razem z tymi emocjami, to czasem powstaje taki efekt domina, no i trudno się zatrzymać, ponieważ po drugiej stronie też może być osoba, która też to przeżywa, też ma dużo emocji. No i im więcej jest tego takiego impaktu emocjonalnego wkładu, tym trudniej jest czasami nam się zatrzymać. Więc te nadinterpretacje tego, co ktoś mówi, w jaki sposób się zachował, czasem to jest nawet mina, gest czy spojrzenie, tak? Albo się spojrzałeś w taki sposób, albo ty się odwróciłaś ode mnie i ja myślałem, że to znaczyło coś, tak? Warto jest sprawdzać to i mieć taką świadomość tego, że im więcej się w nas pojawia emocji, tym więcej warto poświęcać temu uwagi i próbować jednak sprawdzać, badać, czy faktycznie tak jest, co się takiego dzieje, no żeby mieć taką jasność, że mówimy na pewno o tym samym i nie jest tak, że coś się takiego dzieje, że gubimy ten kontakt ze sobą, że jedna osoba mówi o jednej rzeczy, a druga mówi o czymś zupełnie innym.
Może się też tak zdarzyć, że rozmawiamy i ktoś zupełnie przypadkiem, być może nawet nieświadomie, użyje słów, zdań, sformułowań, które dotykają jakiejś naszej niezagojonej rany. Może być też tak, że często my sobie nie zdajemy z tego sprawy, dlatego że to może być coś właśnie, co jest jakąś pozostałością z przeszłości, ale faktycznie tak jest. I jeśli tak się zdarzy, że to jest dla nas nieuświadomione, jakaś nasza niezałatwiona sprawa, jeśli ktoś dotknie takiego miejsca, no to w nas może się odpalać cała machina takich obron i my już nie rozmawiamy o tym, o czym przed chwilą była rozmowa, tylko zaczynamy bronić się z tego kawałka tej rany, która się odezwała, albo się bronić, albo próbować się nią w jakiś sposób taki zaopiekować. No i to często bywa też powodem do kłótni, bo jeśli ta druga osoba nie wie, to może też nie rozumieć, co się z nami dzieje. My zaczynamy o czymś bardzo intensywnie mówić, może pojawia się jakaś bardzo intensywna reakcja, a po drugiej stronie ktoś nie ma pojęcia, co się dzieje. No i to może tą komunikację zaogniać i przeradzać ją w konflikt, tak? Bo my przestajemy reagować na to, co jest realnie w kontakcie tu i teraz, ale zaczynamy reagować z jakiegoś kawałka przeszłości. I warto jest mieć takie swoje kawałki rozpoznane takie słowa być może, albo na przykład spróbować sobie rozeznać, czy my nie reagujemy na jakieś zachowanie, tak? To może być jakiś gest, to może być, no to naprawdę mogą być bardzo subtelne rzeczy i bardzo różne przede wszystkim, bo one są związane z naszymi osobistymi doświadczeniami. Jednak im więcej my o sobie wiemy, tym łatwiej nam jest to włożyć w tą relację, w ten kontakt, dlatego że wtedy możemy też, jeśli to dotyczy na przykład takiej naszej stałej relacji, nie wiem, relacji z partnerem, z mężem, z żoną, to możemy o tym mówić, tak? Jeżeli złapiemy, to wiemy o tym, to możemy powiedzieć, słuchaj, ja już wiem o sobie, że jak coś takiego robisz, to mi to, nie wiem, przypomina, to tamto, coś, co mi to robi, czy możesz tego nie robić, tak? Czy to jest dla Ciebie okej, żeby tego nie robić, bo ja wtedy tracę kontakt z tym, o czym rozmawiamy, a zaczynam jakoś mówić z tego bólu, który jest dla mnie, który mi się wtedy otwiera. Oczywiście ta osoba może się na to zgodzić, ale może się też nie zgodzić. A naszą rolą jest to przyjąć w zależności od tego, jaką ona decyzję podejmie. No i też oczywiście możemy, jeśli rozpoznamy to w sobie, zaopiekować się taką raną na przykład w terapii, tak? Jeśli zobaczymy, że w taki sposób reagujemy, nie wiem, na to, że ktoś bardzo mocno gestykuluje, tak? Albo że zaczyna się bardzo mocno ekscytować i nas to przeraża, my zaczynamy taką ekscytację traktować jako atak i zaczynamy się bronić, no to wtedy warto jest po prostu się temu przyglądać i być może przeżyć różne rzeczy, które nie zostały przeżyte właśnie na terapii, po to, żeby nie przeżywać już tego w tych kontaktach, które się będą działy i móc być w tym kontakcie tu i teraz, czyli dać tej ranie się zagoić. Może się też tak zdarzyć, że kłótnia jest sposobem na lęk przed bliskością. Jeśli któryś z partnerów, któraś z osób, która tworzy relację, nie miała takiego bezpiecznego stylu przywiązania, czyli nie zaznała w jakimś sensie, nie ma doświadczenia tworzenia bliskich, bezpiecznych relacji, bo być może rodzice, opiekunowie, te najważniejsze osoby nie dały takiej możliwości tego, żeby nauczyć tego, że bliskie relacje są bezpieczne, bo na przykład one nie były bezpieczne, bo tam było coś zagrażającego, bo być może była przemoc psychiczna albo fizyczna, albo może nie było, może to był rodzic, który znikał fizycznie lub emocjonalnie był niedostępny. No to wtedy taka kłótnia może być takim sposobem na to, że w momencie, kiedy robi się za blisko, ktoś używa kłótni jako sposobu komunikacji do tego, żeby się oddalić. Bo to przybliżanie się staje się w pewnym momencie tak trudne i tak niebezpieczne, że woli użyć kłótni, tej formy komunikacji, żeby na chwilę zrobiło się dalej, móc złapać oddech, tak? Móc jakoś uspokoić swoje wnętrze, że nie jest aż tak blisko. I to się wtedy może odtwarzać w pewnych cyklach, tak? Bo jeśli nie mamy takiego bezpiecznego stylu przywiązania, ta bliskość wzbudza w nas lęk i powoduje, że nie jesteśmy w stanie być cały czas blisko z drugą osobą, czy uczyć się tej bliskości, czy tworzyć tej bliskości, no to będziemy w różny sposób w jakimś sensie co jakiś czas przerywać ten bliski kontakt. I to też jest taki element, nad którym można pracować w terapii, jeśli się pojawia. Oczywiście można też próbować samorozwojowo z tym pracować, czy pracować z partnerem, z partnerką, jeśli mamy to uświadomione. Może się też tak zdarzyć, że kłótnia jest walką o władzę, o dominację w związku, w relacji. Wtedy, kiedy ktoś ma takie poczucie, że ma silną potrzebę kontrolowania tego, co się dzieje w związku, w relacji, Wtedy może się tak zdarzyć, że używa do tego również kłótni. To znaczy wtedy, kiedy czuje się niepewnie, na przykład będzie inicjować taką kłótnię, bo w tej kłótni na przykład wie, że wtedy w cudzysłowie jest tej osobie łatwiej na przykład zdominować rozmowę, zdominować drugą osobę. I jeśli w momentach, kiedy będzie ta osoba czuła się gorzej, będzie używała tego po to, żeby się poczuć lepiej, tak? Żeby poczuć, że dalej mam tą kontrolę, dalej mam tą władzę, nic się złego nie dzieje, nie jestem zagrożony, nie jestem zagrożona. Szczególnie te dwa aspekty, o których teraz powiedziałam, one mogą być pokłosiem różnych takich trudnych doświadczeń, czy to właśnie z jakichś doświadczeń dysfunkcji w rodzinie pochodzenia, czy to właśnie niedojrzałych emocjonalnie rodziców, czy doświadczenia, czy bycia świadkiem czasami takiej przemocy fizycznej, psychicznej, jakichś trudnych relacji rodziców, czy na przykład domu, w którym jedno z rodziców było osobą z uzależnieniem. Innym powodem może być też to, że może być to jeden lub jedyny sposób na rozładowanie napięcia. I to też się wiąże z tym, co przed chwilką powiedziałam, czyli często się to zdarza tak, że jeśli osoba wyrastała w, tak to w cudzysłowie nazwijmy, w chaosie, no to wtedy ten chaos, to wtedy takie bezpieczne, spokojne życie może się jej wydawać zagrażające, dlatego że w jej życiu działo się od jednej akcji do drugiej. Dzieci nie mają tej umiejętności takiego rozumienia świata jak my dorośli, dlatego jeśli pojawiały się w takim dziecięcym doświadczeniu momenty, w których zaczynało być lepiej, to dziecko wierzy, że już będzie lepiej, że teraz już będzie dobrze. Natomiast po tym dobrze pojawiało się znowu trudno, znowu źle, więc wyrobiło się takie przekonanie, że temu, że jest dobrze, nie można ufać, trzeba się rozglądać, bo za chwilę przyjdzie coś złego. I wtedy jeśli osoba ma takie doświadczenie i nawiąże relację z kimś, kto jest bezpieczny, kto jest stabilny, kto jest być może właśnie taki emocjonalnie dostępny, będzie jej trudno się na początku w tym odnaleźć i może sama inicjować kłótnię po to, żeby zdjąć to napięcie tego oczekiwania, że za chwilę coś się na pewno złego wydarzy, bo po takiej kłótni ma takie poczucie, ok, to się wydarzyło, mogę teraz odetchnąć, teraz już to co było, to czego się obawiałam, to już pewnie się wydarzyło, to było to, mogę odetchnąć. Natomiast znowu, jeśli ten jakby źródło tego tematu nie zostanie zaopiekowane w jakimś sensie terapeutycznym czy innym, no to ten schemat może się powtarzać.
Może się też tak zdarzyć, i to już jest ten piąty punkt z tych, które przygotowałam, że po prostu jest to schemat, taki wyniesiony schemat komunikacji, który my obserwowaliśmy jako formę po prostu porozumiewania się. To znaczy w naszym otoczeniu ludzie się kłócili i my wynieśliśmy takie poczucie, że jest to jedna z form komunikacji i że w taki sposób można się komunikować i <laughs> oczywiście można. Natomiast bez tych aspektów takiej świadomości, co ta kłótnia wnosi, bez kompetencji związanych z tym, jak się kłócić, bez takiego zwracania uwagi na to, w jaki sposób my się kłócimy, co my chcemy tą kłótnią osiągnąć. W związku z czym jest to po prostu takie często, może się zdarzyć, że jest to po prostu bezrefleksyjne odtwarzanie pewnego schematu, albo to, co jest po drugiej stronie tego kontinuum, może się zdarzyć, że pojawi się taki schemat, w którym funkcjonujemy od kłótni do kłótni. To znaczy mamy na przykład przekonanie zupełnie odwrotne, czyli wyrastaliśmy w takim schemacie tego, że ludzie się nie kłócą, że kłótnia to jest coś złego, że kłótnia to jest koniec świata, że nie wiem, że ludzie, którzy się kochają, się nie kłócą, bo na przykład, nie wiem, rodzice się nie kłócili w ogóle przy dzieciach, dzieci nie widziały tego, że można się kłócić i że można się pogodzić. I w związku z tym wtedy w momentach, w których coś je dotyka, te osoby, coś się w nich pojawia, pojawia się złość, one tą złość pacyfikują. Trochę tak mówiąc kolokwialnie zamiatają różne tematy pod dywan, no bo nie chcą się kłócić, bo ta kłótnia byłaby czymś złym, tragicznym, zagrażałaby związkowi, zagrażałaby relacji. Natomiast te rzeczy się zbierają pod tym przysłowiowym dywanem i w pewnym momencie niestety jest tego tak dużo, że ktoś wybucha. Wybucha bardzo silnie, wybucha bardzo intensywnie. No i po takim wybuchu też często towarzyszą takie przykre emocje, jakiegoś zawstydzenia, poczucia niezrozumienia siebie, co się ze mną stało, przecież nie jestem taką osobą, przecież nie chcę tego robić. Takiego poczucia, że to się znowu stało się coś złego. W związku z tym ten mechanizm zaczyna się z powrotem odtwarzać, czyli muszę unikać kłótni, bo kłótnia jest zła, źle się po kłótni czuję. No i z powrotem wracamy do tego mechanizmu, czyli wtedy, kiedy czuję, że coś mi przeszkadza, że coś mi się nie podoba, nie mówię tego, żeby się nie pokłócić, żeby uniknąć kłótni tak długo, aż już ta granica moja jest przekroczona i pojawia się ten wybuch, który jest często dużo intensywniejszy niż wtedy, gdyby te sprawy były załatwiane na bieżąco. Jeśli interesuje Was temat kłótni, to Zostawcie nawet taki krótki komentarz, tak, i będę wtedy wiedzieć, żeby przygotować też więcej treści dotyczących tego, co jest powodem kłótni, skąd się te kłótnie biorą. Być może chcielibyście, żeby któryś z tych tematów, który dzisiaj tutaj został poruszony, został rozszerzony, to też możecie to dopisać, dać znać, że o, to by było fajnie. Na przykład zobaczcie o tym cały odcinek, cały materiał. To jest wszystko, co na dzisiaj przygotowałam. W opisie znajdziecie też workbook, dzięki któremu możecie też nad kłóceniem się, czy bardziej nad zarządzaniem konfliktem pracować, po to, żeby ta kłótnia nie była tak dotkliwa i żeby jak najwięcej przynosiła nam korzyści, a jak najmniej strat. Więc zachęcam Was do zobaczenia linków w opisie tego materiału. Oczywiście zasubskrybowania kanału, zaobserwowania miejsca, w którym oglądacie, słuchacie tego materiału, kliknięcia dzwoneczka, który przypomina o tym, że pojawił się nowy materiał, dania łapki w górę, lajka, jeśli Wam się ten materiał podobał. No i oczywiście będzie mi bardzo miło, jeśli podzielicie się z kimś tym materiałem, udostępnicie, czy po prostu komuś go podeślecie. Dzięki za dzisiaj, dzięki za poświęcony czas i do zobaczenia w następnym materiale.